Nagle pojawił się ktoś, kto tak jak ja wziąłem tą walkę na 6 dni przed galą, on wziął tą walkę na 4 dni przed galą, czyli w dniu dzisiejszym. Oficjalnie dowiedziałem się, że zawalczę na Fame MMA UK z Adrianem Polakiem. Dokładnie tak.
Mordy, co ja odwaliłem, to jest głowa mała. Dowiecie się niedługo. Cześć mordeczki. Jak już pewnie wiecie albo nie wiecie, <laughs> w tą sobotę, czyli za 4 dni, walczę na Fame MMA UK w Newcastle z Dawidem Malczyńskim. Dowiedziałem się o tym, że walczę dzisiaj o godzinie 11. Od razu z miejsca ją przyjąłem. Chciałem wam powiedzieć, że idę do tej walki bez totalnego przygotowania. Dla fanów, dla fanu. O, sprawdzić się z Dawidem. Oczywiście będzie jeszcze normalna walka o pas w Polsce, na Fame MMA, na polskiej scenie. Co mam więcej powiedzieć? No, nie będę wam ukrywał, ostatnie moje pół roku po walce z Amadeuszem nie były zbyt aktywne sportowo. Troszeczkę pobalowałem, troszeczkę popiłem. Jednak mimo wszystko lubię wyzwania. Chłopakom <laughs> wypadła tam walka, potrzebowali pomocy. Ja jestem chętny zawsze podać pomocną dłoń, dlatego lecę zawalczyć. Jak będzie, zobaczymy, dam z siebie wszystko. Dawid, powodzenia życzę Ci i mam nadzieję, że damy dobrą walkę.